Wstałem sobie, może bym tak coś przetrącił. Żonko, daj no coś do jedzenia.
Nic z tego.
Co nic z tego?
Nie dam.
Jak to nie dam?
Nie dam ci nic do jedzenia.
Co to znaczy nie dam?
No bo nie! Mam tego dosyć, nie ma nic do jedzenia. I nie będzie.
To jaka z ciebie gospodyni?
Ja gospodyni? Ja jestem świetna gospodyni, to ty jesteś. Ja ci powiem, co ty jesteś.
No powiedz, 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 no.
Z ciebie żaden gospodarz! Nie masz w chałupie nic do jedzenia. Masz żonę, dbaj o nią.
A mam? Ty jesteś żona? Taka żona?
Nie gadaj tyle po próżnicy, masz marsz! Marsz nad rzekę, masz złowić coś do jedzenia.
Nad rzeką? Coś. Dobra, idę na ryby. O! Tu będzie najlepiej. Zarzucę wędkę. O! Tak? Super. Ach, najgorsze na tych rybach to czekanie. Bierze, nie bierze, bierze, nie bierze. O, bierze, bierze, bierze. A, mam, ma. O, ale ryba. Taka jakaś żółta. Nie żółta. Srebrna. Nie srebrna. Złota. Czy ty jesteś złotą rybką?
Ja jestem.
A chcesz, żeby cię moja żona na filety przerobiła?
Nie, daruj mi życie, a spełnię każde twoje życzenie.
A skąd mogę wiedzieć, że spełnisz każde moje życzenie?
Obiecuję.
I myślisz, że mam ci darować życie?
Tak myślę.
To poczekaj tu. Ja pójdę do swojej żony i zapytam o te trzy życzenia, a ty tu poczekaj, ja tu zaraz wrócę. Obiecujesz?
Obiecuję.
Właśnie.
Mańka! Mańka!
Czego?
Mańka, złapałem! Złapałem! Jak Boga kocham, mówię ci, taka była, o taka, widzisz?
Dawaj, kotlety robimy. No, szybko.
Ale Mańka, to była złota. Mańka, to nie tylko w bajce, mówię ci, złotą rybkę złapałem złotą i powiedziała, że jak będziemy chcieli, to spełni nasze trzy życzenia. No i co ty na to?
No.
No. Ale szybko, bo ona tam czeka i podobno się spieszy na autobus.
To ja już wiem. Jak to na... Dobrze, to ja już wiem.
No to mów.
Ja już wiem.
No.
Najpierw te kolczyki z diamentów.
No.
Takie dwa. To jest pierwsze życzenie.
No. No.
A drugie sukienkę z muślinu dla mnie.
Dobra, jeszcze trzecie.
I szpilki złote na Sylwestra będę miała.
O, no to ja już biegnę. Hej, hej! Złota rybko, jesteś tam jeszcze?
Jestem.
Fajnie. Słuchaj, bo ja byłem u żony i moja żona powiedziała tak. Pierwsze życzenie to diamentowe kolczyki, drugie życzenie to sukienka z tego, no właśnie, z jakiegoś takiego fajnego materiału i trzecie życzenie szpilki na Sylwestra. Spełnisz?
Hej, rybaku. Takie życzenia? A pomyśl o sobie.
No tak. No dobrze, to poczekaj. To może tak. Chciałbym, żeby moja żona nie była już taką jędzą i żeby była ładna. A po drugie to chciałbym, żebyśmy mieli ładny samochód. A po trzecie to bym chciał, żebym się w życiu nigdy nie nudził i robił coś ciekawego.
O, to już lepiej. Spełnię.
No to płyń sobie.
Dziękuję.
A póki co to pójdę do centrali rybnej i kupię z kilo filetów.
Do zobaczenia, rybaku.
Cześć, złota rybko! Dobra.
Proszę.
Mańka! Mańka! I byłem! Mańka!
Boguś, tak długo czekałam na ciebie, kochanie.
To ty? O Jezu!
To ja.
Jak ty wyglądasz? Przejrzyj się w lusterku. Mańka, jaka ty jesteś ładna, Mańka!
Kochanie, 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 wolę zostać z tobą w domu.
A co to? Słyszysz? Samochód! Patrz! Mamy nowy samochód!
Ach, to nieważne, ja mam ciebie.
O, ojej, ojej, ojej. No kurczę, a co z tym trzecim życzeniem? Halo?
Halo? Czy to państwo Rybczyńscy?
Tak, a o co chodzi?
Czy chcieliby państwo pracować w Kiksie?
No jasne! W Kiksie nigdy nie będziemy się nudzić!